Cześć, dziś gramy w Adopt Me. Dziś Wam pokażę moje pety w Adopt Me. Nie wiem, zbyt jakiś oczywiście super, żeby Wam chcę pokazać, ale tak z ciekawości, jakby ktoś chciał wiedzieć, ale wątpię. <laughs> To mam tu legendary. Nie będę wymawiać, bo ja będę źle to wymawiać ich nam imiona i to w ogóle. To jest mój ulubiony, bo jest legendarny. Pantera śnieżna, ultra rara. I tu też jest tylko rare, ale to jest jakby nie zimowy, tylko taki normalny tygrys. A to jest mój ulubiony bat, nietoperz, który lata. Bo tam mam miejscówkę. I na koniec będę mogła Wam pokazać, co może wydropimy z prezencików, bo jestem bardzo ciekawa. Ogólnie mogę na następnym filmie Wam pokazać z tymi jajkami, co się robi, bo ja dokładnie nie wiem. Dlatego no, idziemy po jajko. Mogę się teleportować, ale mi się ogólnie nie chce. Jak zwykle. Cała ja. Dobra, idziemy. Tup, tup, tup. Jesteśmy. Jak ktoś wie, o co z tymi jajkami chodzi, to napiszcie. O! Się chyba je zbiera, czy co? Aha, dobra, to mamy już chyba pierwsze jajko, tak? Dobra, mamy i 10 jajek. Matko, ja myślałam, że to po jednym się zbiera, ale to po kilku. Dobra, mamy kolejne. Fajnie. Mamy już 20. Fajnie, bardzo się cieszę. Ciekawe, co można za nie chyba kupić, nie? Jak tak pamiętam. Ile to kosztuje? Patrzymy, czekajcie. Jest 199, stać mnie. Otwieramy. Może coś będzie fajnego. Kiedyś trafiłam z tych właśnie autobanana. O, taka sprężynka. Bardzo mi się podobała, ona jest nawet. Dobrze, że nie jest taka najgorsza. I tak to wygląda. I o, czekajcie, może jakiś trade będzie ciekawy? Uff, dobra, nie dało raczej. O nie, jest trade, dobra. Co mi dasz? Wow, bo ja taka nie jestem. Nie, ewentualnie ci to. Ja nie jestem dobra w tradowaniu. Czekajcie. Jeszcze tam rakietę. Może... Nie no, dodam. Dodam coś. O nie, tego nie mogę. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, co to jest? Nikomu, a to... Rara, czekaj. Proszę, zgódź się.
Chyba się nie zgodzi. No, nie zgodził się. Jakbym może dała tamtą rakietę, ale ja bardzo ją lubię, bo to jest jakby przykład dla mojego peta. Czekajcie, co ja jestem ubrana? <gasps> Ja sama siebie. <laughs> Jezu, coś się zbugowało, jestem sama w tym. Izda, śmieszne, dobra. I chodźmy z tego, czemu mogę... O, dobra, wyszło. I to będzie koniec filmu na dziś. Może jak będziecie chcieli takie jeszcze inne różne filmy, to dajcie łapki w górę. I co, do zobaczenia, pa!